Będę tutaj przede wszystkim zwracać się do kobiet. Czytam sobie właśnie forum Toksyczni Ludzie, Manipulatorzy, Wsparcie i edukacja w drodze do siebie. To jest moja strona na Facebooku założona przeze mnie po to, aby osoby, które zmagają się z trudnymi sytuacjami, z toksycznymi relacjami, mogły się wymieniać doświadczeniami i wspierać. I otóż, kochane, co tutaj widzę? Czytam coś, co napisała Beata. 3 lata temu chciałam odejść. Córka się rozchorowała. Synowie błagali, żebym tego nie robiła. Kiedy widziałam takie rozdarcie dzieci, cofnęłam się. Na co odpowiada jej Dorota. Chciała to pani zrobić, jak już dzieci były większe i wiele rozumiały, i to wtedy jest tragedia dla tych dzieci. Na co Beata? Dzieci są najważniejsze, nie mogę im tego zrobić. Na co Izabela? Skoro dzieci są najważniejsze, to należy chory związek zakończyć natychmiast. Pani sobie poczyta, jakie konsekwencje wynikają z tego, że dzieci wychowują się w toksycznym domu. Niska samoocena, zaburzenia lękowe, depresje. To mało? Czy nadal pani uważa, że nie może im dać szansy na wychowanie się w spokojnym domu, w atmosferze miłości i szacunku? Nam się tylko wydaje, że dzieci nic nie widzą, nic nie słyszą, niczego nie rozumieją, a nawet jeśli nie rozumieją, bo są zbyt małe, to ślady w psychice zostają. Doczytałam komentarz o próbie rozstania, rzeczywiście jest kłopot. Ja bym jak najszybciej szukała psychologa. Naprawdę dużo więcej złego niż dobrego wynika z tego, że żyjemy w chorej relacji. Nie należy zapominać o sobie. Nie warto sobie robić krzywdy dla dobra dzieci. Po pierwsze, dzieci nigdy za to nie podziękują, a po drugie, jak wyżej, powodzenia. No i dalej dziewczyny sobie komentują. I tutaj już chyba najbardziej poruszający mnie komentarz do ogólnego tekstu Patrycji. Tkwię w toksycznym związku. Nie wiem, czy to z tej okazji, że jestem w kolejnej ciąży, czy też nie. Ale boję się każdego dnia, że jak będę już w pełni sprawna po porodzie, zacznie się to samo, co kiedyś było. Kochane, naturą kobiety jest dążyć do harmonii, do jedni, wierzyć, że wszyscy są dobrzy, wierzyć, że nawet jeśli tacy nie są do końca, to chcą się zmienić, chcą być dobrzy, tylko im nie wychodzi. Tyle tylko niestety, że jest to pułapka. To, co naszą siłą, to i naszą słabością. Jeżeli będziesz miała kiedykolwiek jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy warto zostawić toksycznego niewątpliwie partnera dla dobra dzieci, To musisz wziąć pod uwagę, że te dzieci kiedyś mogą ci w tym samym albo i większym stopniu zarzucić, że go nie zostawiłaś, co teraz, kiedy są małe, proszą, abyście byli razem. Dla małego dziecka w związku z jego ograniczeniami rozwojowymi, z jego wyobrażeniem o tym, kim samo jest i kim są rodzice, świat się kończy tak jakby, kiedy rodzice mówią, że się rozchodzą. Świat się kończy również przy każdej kłótni rodziców, więc jeżeli jesteś w trudnej, toksycznej relacji, to prawdopodobnie i tak nie unikasz małej apokalipsy dla swojego dziecka. Chyba że udaje ci się w milczeniu znosić wszystkie upokorzenia. Ale nawet jeżeli, to nie możesz zrobić dziecku większego prezentu niż szczęśliwa matka, niż szczęśliwa ty lub szczęśliwy ojciec, jeżeli tak się składa, że to mężczyzna akurat rozważa zostanie z trudną partnerką dla dobra dzieci. To jest pierwsza sprawa, taka czysto techniczna. Absolutnie zgadzam się tutaj z autorką tej wypowiedzi, czyli z moją imienniczką Izabelą, że toksyczne relacje wnoszą więcej szkód niż pożytku. I lepiej, zdecydowanie lepiej, żeby dziecko wychowywało się z jednym spokojnym i szczęśliwym rodzicem, niż z dwojgiem rodziców, którzy są skupieni na walce ze sobą, na cierpieniu, na przepychankach słownych lub, co gorsza, fizycznych i tak, i tak nie poświęcają należytej uwagi, jakości uwagi nie dają swoim dzieciom. Dzieci i tak się czują niewidziane, czują się nieważne, czują się winne. Dzieci czują się winne temu, że rodzice się kłócą, omnipotentnie, naiwnie wierzą, że mogą coś z tym zrobić, bo musisz wiedzieć, że dziecko do nawet nastego roku życia, a już na pewno do 8 roku życia, ma nierealistyczne przekonanie o własnych możliwościach, o własnej mocy. To się nazywa omnipotencją dziecięcą. I takie dziecko będzie próbowało fantazjować na ten temat, że ono naprawi relacje rodziców, że ono coś zrobi, że w ogóle to, że oni się kłócą, to może w jakimś stopniu jej, jego wina i jest w stanie tak zadziałać, że rodzice będą żyli razem długo i szczęśliwie, jak w bajkach, i że będziemy wszyscy razem całą rodziną. To pragnienie stworzenia całej rodziny jest naturalne, zarówno po stronie partnerki czy partnera toksycznej osoby, jak po stronie ich dzieci. Ale niestety czasami dziecku lepiej zafundować wcześniej takie doświadczenie jak niepełna rodzina, ale pod warunkiem, że ze szczęśliwym rodzicem, tym, z którym dziecko zostaje, niż ciągnąć to dla dobra dziecka własne nieszczęście i pokazywać dziecku, że trzeba się poświęcać, że miłość równa się ból, że utrzymanie rodziny w całości to totalne poświęcenie, cierpienie, ukrzyżowanie. To wszystko są niepisane komunikaty, które dostaje Twoje dziecko i każdorazowo musisz zastanowić się, jakie naprawdę komunikaty temu dziecku dajesz. Z drugiej strony patrząc, moim zdaniem, całe to mówienie o dobru dzieci i o zostawaniu dla dzieci jest w większości przypadków niestety tylko przykrywką dla lęku, który stoi za tym, aby mieć tę odwagę do radykalnego kroku zerwania relacji, zostania być może samej z powodów ekonomicznych, zostania być może samej z całą kwestią utrzymania się, z aspektem ekonomicznym, społecznym, może religijnym. Zobacz proszę uważnie, co tak naprawdę chowasz pod hasłem dobro dzieci. Co byś zrobiła, gdybyś nie miała tych dzieci? Ale nie udawaj przed sobą, że na pewno rozstałabyś się z nim. Nie chojracz. Zobacz, jaki jest czynnik hamujący cię przed tym, aby dać sobie samej prawo do szczęśliwego życia i dzieciom prawo do szczęśliwej matki, bo jeżeli zostajesz z toksycznym partnerem, prawdopodobnie odbierasz dzieciom prawo do zobaczenia szczęśliwej siebie, do zobaczenia swojej wolności, do zobaczenia wzorca niezależności, samostanowienia, którym jesteś, kiedy decydujesz się go opuścić. Oczywiście dzieciom należy wyjaśnić, co się dzieje, dlaczego. I nie należy tego robić w kategoriach klinicznych, w kategoriach obwiniających, tylko w taki sposób, w jaki dziecko może zrozumieć. Na przykład wiesz, że często nie mogliśmy się porozumieć, wiesz, że płakałam, kiedy się kłóciliśmy, wiesz, że było mi trudno. Nawet nie wiesz, jak bardzo ja sama przestałam poznawać siebie. I widocznie nie wszystkie relacje muszą się udać i do takich relacji należy moja i twojego taty. Ale uwierz mi, zrobię wszystko, żebym ja była szczęśliwa i żebyście wy też byli szczęśliwi ze mną. Będziemy mieli piękne życie, to Ci obiecuję i obiecuję Ci również, że będziesz miał taki kontakt z tatą, tyle kontaktu z tatą, ile będziesz potrzebował. Jeżeli jesteś tutaj mężczyzną, który mnie słucha, odwróć sobie te słowa, a nie przyczepiaj się tego, że mówię do kobiet, bo głównie kobiety mają tego typu opory, mają tego typu wahania i częściej kobiety są w relacji nierównej z toksycznym partnerem ze względów kulturowych, ze względów również na płeć mózgu. O tym mówię w innych moich filmikach. Tutaj nie będę szerzej tego wyjaśniać. Tutaj chcę tylko podkreślić z całą mocą, że naprawdę lepiej jest odejść, Gwarantując dziecku szczęśliwą ciebie i może skromne, ale dobre, wesołe, pełne radości i lekkości życie, pełne pasji życie, niż życie w wiecznym spięciu na poligonie, w niewiadomej, w poczuciu winy, w poczuciu gorszości, w poczuciu zagrożenia. To wszystko na pewno w ogóle, jak tą szalę postawisz, to jedno z drugim się absolutnie nie jest w stanie wyrównać. I nie mówiąc już o tym, że jak obudzisz się po 40 latach, kiedy twoje dzieci będą już w pełni dorosłe, a ty będziesz dalej z tym toksycznym partnerem, który toksyczny być nie przestanie, będzie jeszcze gorszy na starość, to wówczas prawdopodobnie będziesz musiała zweryfikować swoją decyzję, ale ona już będzie nieodwracalna, będzie za późno, może odejdziesz, nie wiem, ale na pewno zapewniam Cię, że dzieci nie przyjdą i nie powiedzą: ach mamo, jak bardzo Ci dziękuję, że wytrwałaś z tym moim toksycznym, trudnym ojcem, który wyzywał Cię, który Cię poniżał. Dziękuję, że mogliśmy na to patrzeć. Dziękuję, że pozwalałaś ojcu na nas krzyczeć bez powodu, karać nas nie wiadomo za co, znosić jego zmienne humory. Jestem zachwycony, zachwycona tym, że to dla nas zrobiłaś. Dzieci tego nie powiedzą, będą się dziwiły, będą miały błędne, pełne fałszywych przekonań widzenie tego, czym są relacje, czym jest rodzina. Także Tobie zostawiam decyzję, ale prawdopodobnie pod hasłem robię to dla dobra dzieci, że z nim zostaję, kryje się Twój własny lęk, może Twoja emocjonalna niedojrzałość, może Twoja obawa, że sobie nie poradzisz, ale nie mów, że chodzi o dzieci, bo dla dzieci zawsze, zawsze jednoznacznie jest lepiej żyć w rodzinie niepełnej niż w pełnej, ale toksycznej. To aż takie proste. Nie jesteś sama, inne kobiety też to zrobiły. Zrobili też to wspaniali mężczyźni, którzy wahali się, czy odejść, bo nie wiedzieli, że relacja jest toksyczna. Dopóki nie wiesz, będziesz próbować, jest to normalne, będziesz próbować go zmieniać, jakoś wpłynąć, siebie zmieniać, zmieniać strategię, ale jak już wiesz, że masz do czynienia z mocnym toksykiem, nie człowiekiem, który czasem zachowa się toksycznie, ale jest trwale toksyczny, ma zaburzoną osobowość, to nie czekaj, nie czekaj, odejdź. Lepiej być samej niż z kimś takim, a już na pewno w ten sposób otwierasz sobie przynajmniej chociaż furtkę do jakiejś innej, zdrowszej, piękniejszej relacji, o ile ty sama staniesz się osobą, z którą pragniesz być.
Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!